Cześć wszystkim, dzień dobry, jest środa, a zatem, no właśnie, taka znana i lubiana seria targetowana głównie dla domorosłych mechaników, majsterkowiczów oraz czasami zahaczająca o warsztaty samochodowe, czyli narzędzia dla dużych chłopców. Taki trochę techweek, tylko w słabym wykonaniu prowadzącego, który się nie zna tak naprawdę. Mówiąc nie zna się, ma na to rację bytu, na to słowo, bo ostatnio nie umiałem PlayStation odpalić. Nie znam się. Ale w przypadku tych rzeczy, które dzisiaj Wam pokażę, na pewno coś możemy o tym powiedzieć, a jest to kilka nowości oraz kilka propozycji wartych pochylenia się, jeżeli budujemy sobie nasz garaż, nasz warsztat lub doposażamy warsztat samochodowy, który mamy. No i co? Były kiedyś Telemango i był klucz, który potrafi odkręcić wszystko od rozmiaru do rozmiaru. No to mamy odpowiedź od NEO i od tego zaczniemy. Kuta i hartowana stal. Możliwość odkręcenia śruby od rozmiaru 5 do rozmiaru 27. I o ile kiedyś na Telemango można było klucz kupować, który Adbuster testował i bardzo, bardzo szkoda, że ja się za to nie wziąłem, bo chodzi mi pod głowie, o tyle to urządzenie wygląda na bardziej praktyczne i przede wszystkim na takie, które może coś odkręcać. Mamy tutaj troszeczkę rozwiązanie znane z różnych kluczy hydraulicznych, chociaż nie tylko hydraulicznych. Możemy sobie swobodnie regulować w pierwszej płaszczyźnie, mając 4 punkty podparcia, rozmiarami od 5 do 15, w drugiej płaszczyźnie od 15 do 27. Zatem należałoby się pochylić nad czymśkolwiek, co będzie pierwszego. Jak to działa w praktyce? Bo o ile tutaj na minus na pewno działa grubość, czyli nie wszędzie podejdziemy tak, jakbyśmy chcieli, o tyle w praktyce dla kogoś, kto dość rzadko majsterkuje, nie używa na co dzień, nie pracuje z samochodami, tylko od czasu do czasu coś robi przy aucie. Myślę, że zamiast zestawu całych kluczy płaskich czy nie tylko, można by spróbować się pochylić nad takim urządzeniem. Dobrze, sprawdźmy zatem. Obstawiam, że o, przylega ładnie. O panie, będzie ciągnięte, nie? No, lubię te testy na dzień dobry. O panie. O, czyli da radę odkręcić śrubę. Dobra. Sprawdźmy następną. Dobrze, podparło nam się. O! I to nie był dźwięk moich pleców. Tylko musicie znaleźć sobie dobry punkt podparcia i powinno działać. Zajrzyjmy do naszej tłustej 60, która ciągle czeka na części. Co my tu mamy? Tu już mamy mniejsze rozmiary. Podejdzie, o, patrzcie, podszedł. Ta śruba na pewno tu parę lat stała. Już widzę na pewno w śrubach, które straciły kształt, problem z miejscem podparcia.
Czyli da się. Dobra. Czyli tu się da, tu się da. A coś, co będzie bardzo niekorzystne. Ciekawe, czy to się złapie. Uhu. O. Dobra, mamy podparcie. Doregulowałem. O panie. Ani w jedna, ani w druga strona. Dobra, tego już nie ruszymy. No dobra, jak na trzy śrubki jeszcze nic nam się nie urwało. Coś mniejszego i trudniej dostępnego. Tylko żebyś ty łysy potem przykręcił, jak ty coś odkręcisz przy BMC. Punkt podparcia, czek. O. Czyli działa. Dobra, spróbujmy dokręcić. Działa. I tak to wygląda. Więc nie jest to rozwiązanie znane z Telemango, ale w podsumowaniu, bo chyba nie ma testu, abym przykręcił wszystkie śruby i odkręcił, bo z punktu widzenia fizyki i logiki jest to logiczne, bo ma to prawo działać i działa, tak zauważyliście z bomby. Natomiast czy zastąpi nam wszystkie klucze płasko-oczkowe od rozmiaru 5 do rozmiaru 27? Tą kategorią bym nie myślał. Za zestaw kluczy płaskich, który sobie powiesicie na ścianie, trzeba dać od 150 do 200 zł w zależności od numeracji, jaką będzie miał, w zależności od jakości, z jakiej jest wykonany. Natomiast tak jak powiedziałem na samym początku, jeżeli ktoś nie jest domorosłym, jeżeli ktoś nie jest z zawodu mechanikiem, nie używa tego, myślę, że taka pozycja w okolicach 40-50 zł na Allegro, zresztą wszystkie linki prosiliście, żeby dawać do produktów, więc będę dawał, jest godna uwagi. Następna pozycja to jest pozycja, którą częściowo omówię dzisiaj na kanale, a częściowo u siebie na vlogu, dlatego że jest to bardzo szeroka gama z palety Graphite'a tym razem. I zobaczcie, o czym mówię. Mamy tutaj raz, no tego nie liczmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć produktów. Czyli nawet nie 1/10 z nowej serii Graphite'a Energy Plus. I na czym to polega? Cwancek jest bardzo fajny. Zobaczcie. Bierzemy sobie taki klucz. Mamy do tego 18-woltową, 4-amperową baterię. Możemy również kupić sobie tańszą, która krócej nam pokręci. O, 2-amperową. Natomiast system polega na tym, że wystarczy, że chcecie do warsztatu kupić sobie wkrętarkę. To jest taki przykład. Kupujecie sobie wkrętarkę z serii Energy Plus.
I w zestawie kupujecie ją z ładowarką i z jednym, myślę, że 4 amperogodziny to będzie aż nadto, jeżeli chodzi o domowe kręcenie. Nawet bym rozważał 2-amperowy, bo to my na tym pracujemy, jak widać. I 4 amperówki nam wystarczają. Też musimy patrzeć na wagę całego urządzenia, bo mamy jeszcze 6-amperówkę. Czyli kupujemy sobie na przykład na Allegro Combina wkrętarkę, ładowarkę z systemu Energy Plus, bo możemy kupić pojedynczą, podwójną i wybieramy, że 4 ampery czy nawet 2 ampery będzie nam wystarczające. Co następuje dalej? Będziemy chcieli taki klucz sobie dokupić. Nie ma żadnego problemu, możemy go kupić sobie osobno i na przykład w przypadku wkrętarki, sama wkrętarka będzie kosztowała 100 zł, z zestawem akumulatora wybranego i ładowarki będzie kosztowała około 200 zł, więc jak następne urządzenie będziemy chcieli kupić, możemy je kupić gołe i po prostu zapożyczać sobie i jechać wszystko na jednym akumulatorze. Zobaczcie. I prześwietlę Was trochę. Czyli możemy zbudować sobie tym razem już niedrogo system akumulatorowy, dalej na jednym akumulatorze, to wszystkie są te same akumulatory. Ale do tego jeszcze warte rozważenia są systemy, które się znajdują w tej całej palecie Graphite'a, o których powiem na swoim prywatnym kanale, bo na przykład mamy też narzędzia, które są 36-woltowe, gdzie są stosowane bezszczotkowe, bez komutatora silniki i wytrzymujące pracę jak urządzenie, mają moce jak urządzenia podłączane do stałego prądu. O tyle to jest fajne i technologia tyle fajnie poszła, że możemy tak naprawdę my decydować, na ile nas stać, na ile nam potrzeba, a nie za każdym razem, kiedy chcemy kupić wkrętarkę, to wydać 300 zł na zestaw wkrętarka, ładowarka i... Nie, możemy sobie zbudować zestaw i na przykład mieć do tego jeden akumulator, tak? Możemy mieć do tego szlifierki, nożyce do blachy, lisy, tak jak tutaj macie. I cała gama to chyba około 50 produktów, łącznie z produktami też do ogrodu, ale właśnie na tym się skupię. Czy taki lis. I to naprawdę daje radę. Na 18 V to naprawdę daje radę. Pojemność 4 Ah to już jest kwestia waszego doboru. Ja uważam, że jak macie dalej przydomowy warsztat i sobie coś grzebiecie, to jak robicie wkrętarkę czy taki klucz do odkręcania, to powiedzmy sobie 100, 180, chyba około 180 Nm, to na 2 amperach Wystarczy Wam do normalnej pracy, wystarczy do zrobienia tarcz, klocków czy czegoś przy wahaczach. Jeżeli jesteście uparci, nie wiem, wkrętarką chcecie poskręcać całą szopkę, powkręcać, powykręcać, to wiadomo, że czwórka będzie lepsza niż 2 ampery. Natomiast z 6 to już tak się zastanówcie, bo waga to jest ważne, czyli waga. Natomiast jak wielkie zastosowanie i jak wiele tych produktów serii Energy Plus jest, to możecie sobie zobaczyć, wszystko macie w linku w opisie. Natomiast też z fajnych udogodnień będzie stan naładowania. No niby mała rzecz, a jednak cieszy. W podsumowaniu pozycji drugiej muszę powiedzieć, że jest to naprawdę bardzo bliskie mi, jeżeli chodzi o warsztat, rozwiązanie, bo ja mam tych narzędzi, widzicie, że to jest ode mnie z garażu, bo chłopaki takie u siebie używają, a to jest to, co ora na warsztacie cały czas. Tam wszystko ora na warsztacie cały czas. I mi bliższe sercu było kupić 10-15 urządzeń i do tego na stanowisko dać po ładowarce i dwóch maksymalnie akumulatorach, niż kupować osobno akumulatory i ładowarki. Musicie pamiętać, że producenci, jacy by nie byli, między sobą elektronarzędzi wprowadzają takie systemy i patenty, ale tylko na ich. To nie może być tak utopijnie, że do grafita podłączycie coś Boscha i od Boscha do grafita. <laughs> To tak nie działa. Więc tutaj już kwestia równa się, kwestia jedna, czyli jakość niekoniecznie równa się cena, bo tu mamy niedrogi produkt, a coraz to bardziej udoskonalany. No i tak naprawdę to wy decydujecie. Ja uważam, że w ogóle systemy tego typu na jednym akumulatorze są jak najbardziej fajne, bo one kupę czasu, bo pierwsze rzeczy, które mam tutaj na warsztacie na tego typu akumulatory, pracują już u chłopaków 2 lata. Mam gdzieś wkrętarkę, która przeżyła wszystko, której głowica już się kręci tak, a nadal pracuje z nami i się ciężko z nią rozstać, więc tak to wygląda. Przejdźmy płynnie do pozycji trzeciej, czyli dalej jest to nowość. Staram się takimi nowościami troszeczkę sypać, żeby to było atrakcyjne dla Was. Nowość również od NEO. Nowość, nad którą trzeba się pochylić, dlatego że o ile kojarzycie system kluczy płasko-oczkowych czy oczkowych z systemem grzechotki, o tyle tutaj mamy system działający wprawdzie jak rzeczona grzechotka, natomiast troszeczkę trwalej rozwiązany i troszeczkę wytrzymujący więcej, dlatego że no zobaczcie, jak to jest skonstruowane. Mamy jeden element ruchomy ze sprężyną i z jednej strony mamy klucz oczkowy, a z drugiej strony mamy klucz płaski. W praktyce nie mam 17, ale mam 16. Chyba nikt się nie obrazi. W praktyce, kiedy dokręcamy, to dokręcamy. O, widzicie? Przechylamy i dokręcamy. Znaczy tutaj w tym przypadku odkręcamy. Kiedy chcielibyśmy dokręcić, obracamy. O. Cofając, sprężyna nam odskakuje Mamy jeszcze do tego przegub. O. Widzicie? Niepotrzebnie jest. Cofając, otwiera nam się i robi nam się tak zwany płasko-oczkowy, że nie musicie go co chwila zdejmować i robi nam się taka zapadka w automacie. Co fajnego jest w tym rozwiązaniu? Na pewno to, co teraz wyszło, czyli zastosowany przegub. Mamy trzy rozmiary tego klucza, czyli ten klucz występuje w trzech rozmiarach. Natomiast cena. No i to chyba jest największy minus obecnie tego produktu, dlatego że cena oscyluje wokół 40 zł na Allegro, lub mi się źle to spojrzało, ale chyba z tego co kojarzę około 40 zł. Czy widzę w tym jakieś zastosowanie praktyczne? Nie wiem. Uważam, że w przypadku wcześniejszych kluczy z grzechotką, to o takich mówię, czyli cyk, które również nie należą do tanich, ale nigdy nie będą należały ze względu na konstrukcję, to i tak są dalej, jeżeli chodzi o mechanikę pojazdową, taką stricte mechanikę pojazdową, rozwiązania nie zawsze w 100% praktyczne, ze względu na to, że taki klucz, poza tym, że ułatwia bardzo pracę, ma jedną zasadniczą różnicę. Widzicie? To jest 15 i to jest 15. Zobaczcie grubość. I mówi się o tym w sensie praktycznym. Chodźcie. Kiedy mam zrobić podejście do śruby, która jest tu ciasno, dochodzę bez problemu, bo jest cienki. Kiedy mam już użyć wygodnego rozwiązania, już niekoniecznie. Rozumiecie, o co chodzi? Zatem próba zastąpienia też bardzo praktycznym systemem w ten sposób powoduje, no nie mogę przełożyć. Nie? Czyli też musicie sobie zdawać sprawę, że z nie każdego punktu to podejdzie. Coś zawsze kosztem czegoś. W podsumowaniu powiem tak. Ja kręcąc śrubki takich produktów dość często używam, dlatego że nie muszę co chwila zdejmować i przekładać. Natomiast musicie być świadomi i nie ma co się oszukiwać, że nie wszędzie dojdziecie. A zatem tym rozwiązaniem powiem Wam, no trzy rozmiary. Ok, układy hamulcowe, tego typu rzeczy, w to bym szedł, bo tu się otwiera. Czyli mając auto, w którym mamy gdzieś tam 17 trudno dostępne, bo mamy na przykład klucze do przewodów hamulcowych w różnych rozmiarach, w zależności co trzeba odkręcić, to nad tym bym się pochylił i bym sobie taki jeden kupił, bo mi jest potrzebny w aucie. Natomiast czy aby na pewno byłoby to w 100% niezależne urządzenie? No nie. O ile z przodu mamy 17 otwartą i tam już dojdziemy, o tyle tutaj no byłby dość duży problem, ale to samo występuje w każdym tego rodzaju kluczu, więc powiem tak, o ile Pokazując trzy produkty dzisiaj, pierwszy produkt uważam za godny, dlatego że mógłby nam zastąpić, zobaczcie zresztą grubość tych ścianek. Widzicie? Więc nie jest taka tragedia, jeżeli chodzi o przesmyk. Natomiast uważam, że można by spróbować go zrobić ciut niższego, żeby on był bardziej płaski. Ciekawe, jakby wtedy miała się jego wytrzymałość. Pierwszy produkt uważam za absolutny sztos, taki gadżet godny polecenia, bo to w sumie nie wiem, chcesz odkręcić, coś przykręcić, na kij ci cały zestaw kluczy płaskich, jak możesz mieć coś takiego. Natomiast jak się zajmujesz mechaniką pojazdową czy majsterkowaniem już tak bardziej pro, to wiadomo, że takiego zestawu to nic się nie zastąpi, jeżeli chodzi o poręczność, rozmiary i tak dalej. Drugi produkt, czyli cała seria Energy Plus, jest jak najbardziej kotem, jeżeli chodzi o rozwiązania, dlatego że mówię, kupujesz sobie raz tylko zestaw albo ktoś ci kupuje w prezencie, a ty sobie do tego zbierasz i budujesz wszystko i już nie musisz wydawać 200-300, a wydajesz 100, bo masz akumulator, bo masz ładowarkę i to pasuje i to działa i to już ta technologia tych baterii coraz bardziej rozwijana działa. Natomiast ostatni produkt, jako taka ekstrawaganda, to pewno ciekawy i na pewno jest to mniej awaryjne rozwiązanie niż to. I to nie mówię o awaryjności w sensie, że to się szybciej zepsuje, czy to nie. Bardziej patrzę o siłę kręcenia. Co łatwiej byłoby mi urżnąć. Wydaje mi się, że łatwiej bym tu pourywał coś niż tutaj. Więc to już wy musicie ocenić sobie sami. Właśnie. Moi kochani, piszcie, czy chcecie, aby takie odcinki były dłuższe, bo ten ma kilkanaście minut maksymalnie. Czy chcecie, żeby miał kilkadziesiąt minut i omówić jakieś ciekawe rozwiązania, jakieś łapki, jakieś tacki, czy chociażby klucze pneumatyczne, bo tutaj to już w ogóle można zawirowania dostać w głowie, dlatego że tak naprawdę możecie mieć pneumatykę, jeżeli ktoś ma, sorry, od takiego malutkiego piździka, w miarę fajnie, bzium, bzium i coś się odkręca. Coś wam się nie chce odkręcić, no to przechodzicie na więcej. A jak już coś was ewidentnie zdenerwuje i chcecie negocjować, <laughs> albo takie typowe narzędzia do ciągników czy do sprzętu ciężkiego, no to zobaczcie sobie sami porównania, tak? W pneumatyce mamy też dużo innych rozwiązań, więc może zrobię, jak będziecie chcieli, odcinek o całej pneumatyce, ciężkiej, lekkiej, co warto, co nie warto. To są bardzo ciekawe, kątowe urządzenia do odkręcania. Też to jest fajnie porobione i też to jest przydatne, też to jest używane cały czas. Albo proszę, mały, podręczny To już od Was tak naprawdę zależy, co będziecie chcieli, żeby się pojawiło. Może też uda mi się w zabawkach dla dużych chłopców przepchnąć, a to muszę z Allegro pogadać, testery diagnostyczne, te, które są w okazjach, bo mamy testery za 30, za 50, za 200, za 400, albo tak jak ja muszę kupić na warsztat za 25 tysięcy, czyli komputery takie do diagnozowania, które są warte pochylenia się. Dlatego muszę się zastanowić, bo akurat temat elektroniki mi, czy tutaj w firmie jest obcy i ja nie lubię, ja po prostu nie lubię, bo się nie znam. Mogę pokazać w bardzo prosty sposób, jak sobie gdzieś coś sprawdzić multimetrem i tak dalej, chociaż potem się i tak zjadą wszyscy fachowcy, że to nie tak i w ogóle gorzej. Natomiast chciałbym bardziej przy tego typu rozwiązaniach, czyli takich nowinkach, kamery inspekcyjne, jakieś chwytaki, łapki, śrubokręty, to co możecie mieć praktycznie pod ręką i czy warto tego użyć, czy nie warto tego użyć, to już piszcie. Więc zróbmy tą serię, tak jak była seria i jest seria vloga, czyli jak zacząć przygodę z mechaniką pojazdową. To była seria układana przez Was, to była seria dla Was. I tak samo ta seria jest dla Was, więc piszcie, co byście chcieli zobaczyć, czy testy wózków, bo mi chodziły kiedyś po głowie, żeby zapiąć taki wózek gdzieś na jakimś placu, parkingu i jechać samochodem z 80 na godzinę, które łożyska pierwsze walną, albo ile da się go obciążyć maksymalnie od góry. Zróbmy to razem, tak jak cały kanał. Podobał się odcinek, coś Wam pomogłem, kciuk w górę. Lista pokazanych całych produktów jest dostępna w opisie, jak ktoś sobie chce sobie nabyć. I tyle. Pamiętajcie, że mechanika pojazdowa nie boli, a jak ktoś nie wie, jak zacząć, wystarczy wpisać sobie vlog, jak zacząć przygodę z mechaniką pojazdową. Wyskoczy koło 150 odcinków od tego, w którą stronę odkręcamy śrubki, vlog, w którym się uczyłem razem z Wami mechaniki pojazdowej i tyle. I zanim dojdziemy do samego końca, pamiętajcie, że no właśnie, trwa promocja na mubi.pl. A czym jest mubi.pl? A teraz o co chodzi z Mubi, jeżeli ktoś nie wie, przespał, no to do końca roku trwa promocja i warto przypominać, bo macie samochody, jeździcie, ubezpieczacie. Jeżeli wejdziecie w podany link w opisie, otworzy Wam się porównywarka ubezpieczeń OC, AC, NW. Wpisujecie dane waszego samochodu, klikacie oblicz, układa Wam się od najtańszej do najdroższej składka i jak się zdecydujecie na zakup, to 150 zł w ciągu kilku, kilkunastu dni wraca na Wasze konto, ale również będzie na Waszym koncie taki link dostaniecie i jak Wy ten link będziecie znajomym polecać, żeby oni skorzystali z promocji, to jeżeli ktoś ze znajomych skorzysta z tego linku, to 5 dyszek wraca do Was na konto, a łącznie możecie 7 stówek uzbierać. Dobrze, uciekam, chcesz być na bieżąco, koniecznie zostaw subskrypcję, a obok niestety dzwonek, to wtedy YouTube postara Ci się przypomnieć, że jest nowy odcinek, a my widzimy się w kolejnym już w piątek. Dziękuję, trzymajcie się, cześć!